Cześć, witajcie, ja jestem Oskar i dziś zagramy hardcora. Będzie to chyba trzeci odcinek z Minecrafta. E, nawet zobaczę. Hmm. Tak, będzie to trzeci odcinek. Chyba. E, tak, e, będzie to trzeci odcinek i będzie to hardcore mod. I będzie to nowa mapa, bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku Bajseta Games Escape, mówiłem, że mi się rozwali, więc musimy zrobić nowego hardcora. Będzie hardcore z Oskarem. O, hardcore z Oskarem, hehe. Dobra. Czekajcie chwilę z tym. Gdzie to jest? Czekajcie. O. Włączę sobie stoper i zawsze każdy odcinek będzie trwał tak dwanaście minut. O, sobie już włączam i będziemy nagrywać sobie dwanaście minut czy dziesięć, zobaczymy. Okej. Okay. Dobra. Dobra. Mój kolega mówi, że najlepiej mieć trzydzieści F P S ustawić na frapsie. Ustawiłem i jakoś nie wiem, czy lepiej. Hmm. No nie, zobaczymy. Może na filmiku będzie widać dobrze, tylko tu tak trochę mi laguje. Hmm, zobaczymy. Siemanko, jestem pan Śmietanka! Ha! <laughs> Nie. Ten pan Śmietanka ma fajny głos. A tak w ogóle pan Śmietanka to Vertez. Dla tych, co nie wiedzą. Chyba że nie wiedzicie, to nie musicie mnie hejtować, jak nie, wie, jak nie wiecie. Hmm. Buuu, everybody.
Dobra. Dobra, wiesz co, pójdziemy sobie szukać domek, bo ja zawsze tak zbieram długo drewno, aż będzie kurde noc. Naprawdę, ja się wtedy gubię, a wtedy ten. I wtedy, i wtedy zawsze ginę, więc lepiej już poszukam domku na zapas, bo może być ze mną źle, jak nie znajdę. Mm. Dobra, mamy jeszcze dziesięć minut. Mm. Postaram się zrobić dużo odcinków z tej serii i możecie pisać w komentarzach, co mam zrobić w ogóle, bo pomysłów to ja za dużo w Minecrafcie nie mam. Ehm, ale zobaczymy, przyjdą jakieś pomysły, może wy mi pomożecie. Ach, te czternaście widzów. <laughs> A właśnie, właśnie. <clears throat> Jak wam, jak wam, <laughs> a, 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 dobra, jak wam się filmik podoba, to możecie mnie, to subskrybujcie, bo wtedy zachęcacie mnie do robienia więcej filmików. I dawajcie łapki w górę, jak wam się podoba, bo to mnie naprawdę zachęca do robienia więcej filmików i w ogóle. Tak, rozwaliłem to, bo był jakiś bóg. Nie przepuszczę takiej okazji. Czekajcie. O nie. W ogóle jak naćpany. Ło. Ale dziś brałem prochy. O. O. O, właśnie. <laughs> No dobra. Ogar. Jakby co, to nie będę zbyt dużo gadał. Chyba. Bo nie wiem co gadać. Chłe, chłe. Będę milczał. X D. Nie. Nie. Mm, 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 mm. Miałem milczeć, zapomniałem. No, nie chce mi się milczeć. Ja muszę gadać, rozumiesz? Rozumiecie? Muszę gadać. Muszę. Zrobię to. No, to było dziwne. Tak, to było dziwne. Mm. Dosyć bardzo dziwne nawet. Ale dobra.
Mam lagi na trzydzieści F P S-ach, ale tak miałem ustawić, bo kolega mówi, że tak najlepiej. Ale ja, jak to ja, ja nie wiem czemu. Dobra, zobaczymy jakość filmiku. Nieważne, że ja mam lagi, ważne, żeby na filmiku nie było lagów. Jak będą, to obiecuję, że w następnym nie będzie żadnych lagów. Nie no, że żadnych lagów to <laughs> nie obiecuję, na pewno jakiś tam będzie lag. Skraszuję Minecraft na pewno ze sto razy, ale to nic. <laughs> Nie on kituję. Nie skraszuję. Nie Minecraft. No, widzicie? Wiedziałem. Skraszuję ci, kurwo. No, właśnie słyszeliście, jak Fraps jest dla mnie miły. To znaczy Minecraft. Tak jest. Tak, jestem głupi, wiem, nie musicie tego mówić. Hmm. Dobra, tak za pięć minut skończymy odcinek, bo jeszcze był wstęp, czyli... Czyli tak dwie minuty, to jeszcze pięć minut nagrywania, pięć minut materiału i będę kończył odcinek i zobaczymy się w następnym odcinku. Oh yeah. Mm. Tak, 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 tak. Teraz tak, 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 tak. Um, właśnie. Tak, żeby było trudniej. Bo w ogóle nie pamiętam, skąd ja to mam, ale dobra. Um, nie to. W ogóle nie pamiętam, skąd, skąd mam tą mapkę. Ale chyba ją miałem do... Czego ja ją miałem? Nie pamiętam, wiecie? Ale nie będę miał, bo to jest hardcore i nie można mieć. Nie można cheatować na hardcore. Tak, wiem, że to nie jest chyba cheat. To mod raczej, ale... To jest mod, ale... No taki trochę cheatujący, nie? Pokazuje, gdzie są mapki i w ogóle. A po co grać na takich jakby cheatach? O, jaka wielka jaskinia! Co ja tu robię? Zaraz padnę i będzie źle. O! O! Fuck!
Won. Won. To nie był dobry pomysł, żeby tu iść, więc ja stąd może pójdę. Ech, może przyjdę tu później. Chociaż i tak już nie będę pamiętał tego miejsca, bo włączyłem sobie minimapkę. No, nic nie mówię. Yeah! Jestem ninja, widzieliście? No. Chyba nagram niedługo escape'a jakiegoś, bo dawno nie było. <laughs> Dawno nie było, jeden dzień temu. Nie, jeden dzień temu chyba nagrywałem. Zobaczymy zresztą, kiedy nagram escape'a. Może jutro nagram, może na dziś. Co by na to, żebym nagrał... Wiecie co, jak to się nazywa? Ja to będę nagrywał w partach, czyli jak skończę odcinek, to następny będzie w tym samym miejscu, z samym jedzonkiem. Nie będę nic ruszał, tak będzie w partach, żebyście widzieli, co robię i czy nie cheatuję na X-rayu, tam zbieram diamenty, nie? A nie, że ten skończę odcinek i już mam dwadzieścia diamentów, kurde, sobie wziąłem small items. Nawet jak jakbym znalazł, to byście myśleli pewno, że wziąłem small items, więc będziemy to robić w partach i będzie dobrze. Chucia! Mamy już dziewięć minut nagrywania, nawet dłużej, bo jeszcze wstęp. To zaraz skończymy odcinek. Zresztą nawet już. Tak, już skończymy odcinek, więc co? Mm, ja się z wami żegnam. Mm, nie, ja się z wami nie żegnam, bo nie chce mi się. No, sobie nie, no dobra, yy, więc... Czekajcie, jeszcze wejdę tu. Ja mogę nagrywać dłużej niż dwanaście minut, mogę ile chcę, ale po co tak długo nagrywać, później będzie się ten... No po co tak długo nagrywać po prostu? Uuu. Dobra, wiecie co? Jeszcze się tylko wkopiemy i zaraz zrobimy ten... No zaraz skończymy nagrywanie, okej. Szybko, szybko, szybko. Czy jest tu gdzieś... Jest, dobra. Chcę piasek na szyby, bo będę chciał szybę, żeby patrzeć i żeby obserwować, czy jest dzień, czy noc, czy jest dzień, czy noc, czy jest dzień, czy południe, czy, e, e, czy wieczór, czy dzień, czy dzień, czy noc, czy popołudnie, czy...
Fast, schnell. Czy ja powiedziałem po niemiecku? Hmm, może tak. Nieraz będę mówił po niemiecku chyba. Ale przepraszam was za to, to, to ja, to, to ja nie panuję nad tym. Nieraz mi się sam wymykam, bo ja mieszkam w Niemczech, więc nieraz ten mi się tak samo mówi zamiast po polsku, bo nieraz coś zapomnę czy coś tam. Tak mi się mówi po prostu. Tak mi się mówi po prostu. Wbijamy tu. No nie tu, bo tu jest wolno. No to na przykład tu. Fuck, musimy się pospieszyć. Dobra, na razie sobie zrobimy tak. I dobra, ja zakończę dziś na dziś swój odcinek. Więc co? Jeśli odcinek wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, cześć!